Święty Józefie cudów codziennych, orędowniku zabieganych dusz, z Jezusem trzymanym za rękę.
Moi kochani, my misjonarze Świętej Rodziny mamy ten przywilej, że nasz ojciec założyciel, ksiądz Jan Berthier, pozostawił nam nie jednego patrona, a właściwie troje patronów, bo Świętą Rodzinę. Józefa, Maryję, a w centrum Jezusa. W centrum, bo bez Niego nie byłoby ani Józefa, nie byłoby ani Maryi. Ale my, misjonarze Świętej Rodziny, nie możemy nie podzielić się z wami doświadczeniem duchowości oraz doświadczeniem orędownictwa świętego Józefa, jakie towarzyszy nam przez 125 lat naszego działania, naszej posługi. Bo to, że my dziś jesteśmy obecni, to, że my dziś ewangelizujemy, w dużej mierze jest też zasługą orędownictwa i wstawiennictwa świętego Józefa. A jesteśmy do tego motywowani tym bardziej, że papież Franciszek obecny rok ustanowił rokiem świętego Józefa, dał nam też i list o świętym Józefie, który każdy z nas może przeczytać. Moi kochani, chcemy Was zaprosić do wielkiej przygody i używam słowa przygody z pełną świadomością, do wielkiej przygody rekolekcji ze świętym Józefem. Józef33. Oddanie świętemu Józefowi. 33-dniowe rekolekcje, które w formie online mają nas doprowadzić do momentu zawierzenia świętemu Józefowi. Rozpoczynają się 15 lutego, będą trwać 33 dni, aby 18 marca po zakończeniu przygotować nas na dzień 19 marca, na uroczystość świętego Józefa, aby w sposób uroczysty zawierzyć nas samych, naszych bliskich i tych wszystkich, którzy będą w tych rekolekcjach uczestniczyć. Niech to nasze zaproszenie, ale chyba jeszcze bardziej świadectwo naszej posługi jako misjonarzy Świętej Rodziny będzie główną zachętą dla Was, aby w tych rekolekcjach uczestniczyć.
W niebo wnosisz ziemski kurz. Czasem trzeba cudu, żeby miesiąc przeżyć, albo choćby.